Karol Wolski, specjalista od trawy między innymi. No właśnie, druga trawa na wrocławskim stadionie, ta pierwsza była z Węgier, ta jest tutaj ze Szczecinka. Czym tak naprawdę się charakteryzuje i co ona takiego powinna mieć, czy jak być wyhodowana, żeby spełniała te wymogi, żeby potem piłkarze mogli na niej zagrać?
Minęły 3-4 miesiące od poprzedniej instalacji tak naprawdę i możliwości użytkowania. Wiemy, że były trzy duże imprezy we Wrocławiu i tutaj ta trawa została mocno zniszczona, poddana ciężkiej próbie. Podłoże zostało mocno zagęszczone. Natomiast jeżeli w tej chwili rozpatrujemy, to taka trawa tak naprawdę, mieszanka sportowa, powinna charakteryzować się odpowiednią odbojnością, bieżnością, sprężystością, sztywnością. Powinna być odporna na stres mechaniczny, na zerwanie, na bardzo niskie, częste koszenie. No i ta murawa, która jest tutaj Państwu przedstawiana, wszystkie te cechy spełnia. Jest to bardzo dobry trawnik sportowy w dojrzałości technicznej.
A czym ona się różni od tej z Węgier?
To są odmiany w zasadzie te same, tylko ta węgierska murawa w owym czasie na wiosnę posiadała lepszą wartość wizualną i funkcjonalną.
Aha. A proszę powiedzieć jeszcze, czy to, że ta trawa druga jest kładziona już jakby na to podłoże, które wcześniej było pielęgnowane, to ma znaczenie summa summarum?
Oczywiście zawsze to życie biologiczne jest inne, natomiast w tym przypadku tutaj, jeżeli chodzi o warstwę wegetacyjną, o jej skład, to zasada była taka, że musieliśmy ją bardzo mocno rozluźnić, ponieważ była 6-8-krotnie mocniej zagęszczona niż wymagają to parametry. Trawa by nie wegetowała na takim podłożu, natomiast piłkarze również by się bardzo źle czuli. To wysiłek fizyczny, ich zmagania sportowe przebiegałyby niewłaściwie na takim gruncie.
A ile piłkarze razy pograją na tej trawie, zanim będzie trzeba znowu wymieniać?
No ja myślę, że spokojnie do Euro 2012 to wszystko wytrwa, natomiast tutaj warto się zastanowić nad tym, czy na same mistrzostwa później jeszcze ta wymiana, którą żądają, będzie konieczna.
Numer telefonu 796 581 73.